Cześć, witajcie, z tej strony Zandry, witam was bardzo serdecznie. W tym odcinku przedstawię Wam listę zmian tego, co się zmieniło i co się pojawi na najnowszej edycji trybu Skyblock na serwerze mcosada.pl, która de facto startuje już w ten piątek o godzinie 18. Także bardzo serdecznie zapraszam, nastawcie sobie budziki, zapiszcie sobie tę datę, ten najbliższy piątek, datę macie podaną w opisie, jak i w tytule tego filmu, godzina 18:00. Zapraszam bardzo serdecznie na mcosada.pl. A więc tak, słuchajcie, pójdziemy sobie może na spawna w pierwszej kolejności i tutaj Wam pokrótce opowiem, co się zmieniło. Także słuchajcie, najważniejsza rzecz, która uległa zmianie, która pojawi się na tej edycji, to jest najnowsza wersja, jaka tylko wyszła, czyli 1.19.4. Jest to najnowsza wersja, dopiero co wczoraj, w momencie kiedy nagrywałem ten film, tą wersję wgrywaliśmy i konfigurowaliśmy, ustawialiśmy, dostosowywaliśmy pluginy, przerabialiśmy tam NMS-a leciutko, żeby niektóre rzeczy również dobrze działały. Także słuchajcie, dostaniecie najnowszą, najświeższą wersję, jaka tylko jest. Poprzednia edycja tego trybu, którą właśnie jutro zamykamy w momencie, kiedy to nagrywam oczywiście, trwała ponad rok. Także jeśli szukacie stałego, fajnego miejsca do grania Super Skyblocka z rzadkimi edycjami, to serdecznie zapraszamy. Pietrzela, wasz opiekun, tutaj na pewno się wami odpowiednio zajmie. Także słuchajcie, zapraszam serdecznie. Najnowsza wersja, wszystkie najnowsze bloki, mechanizmy, itemy, zwierzęta, wszystko do waszej dyspozycji. Słuchajcie, znajdujemy się na naszym nowym, pięknym spawnie, którego jeszcze tutaj ustawiamy, także nie wszystkie tutaj rzeczy w momencie nagrywania tego filmu są, ale na przykład tutaj, jak widzimy, wczorajsze targi, które ustawiałem, które będą obfitować w traderów z niesamowitymi ofertami, tutaj się właśnie znajdują, także tu jest strefa targowiskowa, ona tutaj będzie w tym miejscu. Mamy również nowe PvP, wystarczy, że wpiszemy sobie w tym momencie warp, pójdziemy sobie na PvP, jak widzimy fajnie tutaj mamy nowe warpy poustawiane i znajdujemy się na nowiutkim, fajnym PvP. Uznałem, że takie będzie fajniejsze, gdzie jest mniej itemów, gdzie jest mniej jakichś gór, innych dupereli, tak abyście po prostu nie tracili orientacji tutaj w terenie i myślę, że fajnie tutaj Wam klepy będą szły, także tak to wygląda. A teraz Wam, słuchajcie, pokrótce opowiem o liście zmian, która tutaj doszła. Także słuchajcie, są nowe tagi, są tagi takie jak na przykład Young Leosia. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, żeby przed nickiem Wam taki tag widniał, no to oczywiście ukośnik tag i tutaj sobie owy tag możecie na przykład wybrać, ale jest on oczywiście drogi, bo chyba w tym momencie kosztują 4 miliony, także ich zdobycie będzie oczywiście odpowiednio trudne. Mamy nowy scoreboard, jak widać po prawej stronie, mamy nowy tab, jak widać tutaj u góry. Jeśli chodzi o schemat wyglądu rank, to wszystkie ranki zostały takie same, stylistycznie się one również nie różnią. Postanowiłem, że będzie fajnie, jeśli one przejdą praktycznie 1 do 1 na tą nową edycję. Mamy, słuchajcie, zmodyfikowane skrzynki premium, czyli pozmieniałem leciutko procenty. Te procenty się różnią, różnią się one lekko dropem w środku. Jak widzimy, tutaj mamy dropiący hajs, ale również doszły moje vouchery, bo od tej edycji pojawiają się vouchery, napisaliśmy vouchery, więc w tym momencie będziecie mieli vouchery na, nie wiem, Ether, na rangi premium do zdobycia, na jakieś flye, inne duperele, ale one będą głównie do wygrywania w eventach, konkursach, ale również takie na rangi znajdują się tutaj w skrzynkach premium, także podochodziły tutaj vouchery, które zwiększają znacząco wartość tych skrzynek premium. Można już teraz jakieś rangi fajne sobie tutaj pozgarniać. Dodatkowo doszły nowe itemy, takie jak scyzoryk i inne takie uderzacz, koparka, które stworzył Pietrzela, więc myślę, że fajnie urozmaicą nam te wszystkie skrzynki, jak i również na te najdroższe itemy troszkę te wartości się zmniejszyły, na przykład buldożer ma teraz 0,9%, ale też kojarzę, że jest item, który ma 0,1%, także no naprawdę warto te skrzyneczki otwierać i urozmaicenie też się pojawiło, także fajnie będzie je wygrać w jakichś konkursach czy w innych duperelach. Jak widzimy, tutaj mamy NPC-ty, które Wam fajnie powiedzą, co i jak na starcie robić. Mamy tutaj daily, słuchajcie, pojawia się od tej edycji daily. Ja nie pamiętam, żeby na osadzie było kiedykolwiek daily, czyli codzienne nagrody. Także napisaliśmy coś takiego, bo pojawiały się właśnie zapytania, głównie ze strony OneBlocka, więc najpierw wprowadzamy to na Skyblocka i po kliknięciu daily macie, słuchajcie, swoje codzienne nagrody, możecie je codziennie odbierać. Pokazuję Wam się, którą możecie odebrać, za ile możecie następną odebrać. Tu jest za dzień trzeci, także będziecie mieli przedsmak tego, co za dzień trzeci jest. W dniu trzecim mamy dwa lapisy, rudy, 64 oakloga i $300. Słuchajcie, jest to dzień trzeci, także nie ma co mówić, że słabe nagrody czy coś tam, gdyż no, trzeba pamiętać o tym, że jeśli na przykład pierwszy dzień miałby wykokszone itemy, to po prostu mnóstwo graczy tworzyłoby multikonta i za ten pierwszy dzień odbierało, także im dalej w las, tym te nagrody będą, uwierzcie mi, naprawdę, naprawdę cenniejsze. I jeśli na przykład dojdziecie tutaj do ostatniego miejsca, bo się zastanawiacie, czemu nie ma następnej strony czy coś, czy tak mało tych daily jest, nie. Jeśli odbierzecie ostatnią nagrodę, to w tym momencie wszystkie się resetują, można powiedzieć, tutaj te skrzynki i lecicie od nowa, od początku, na przykład z dniem 40 i lecicie do dnia 60. Także póki co jest ustawione na 100 dni, blisko, więc nie martwcie się, jeśli tutaj wszystko wybierzecie, to od nowa się one tutaj uzupełnią i będzie kolejny dzień, który przypada po tym ostatnim dniu. Czyli na przykład jeśli tu jest dzień 30, to tu będzie 31, potem będzie jakiś tam 60 i tak dalej, i tak dalej. Także możecie naprawdę sporo tego odbierać. Wyświetla Wam się czas. Jeśli ominiecie jakiś jeden dzień, czy na przykład nie będzie Was parę dni, to na spokojnie ta nagroda będzie na Was czekać. Jest to nasz autorski plugin, więc zrobiliśmy tu wszystko tak, jakbyście to Wy od nas oczekiwali, więc żadna nagroda Wam po prostu nie przepadnie i co 10. dzień będzie informacja na czacie, że dana osoba na przykład 10, 20, 30 dzień w nagrodach daily osiągnęła, także myślę, że jest to fajna sprawa. I kolejna rzecz, która się pojawia, to są questy. Questów jest mnóstwo, macie 70 questów.
Questy również zostały lekko zmienione, został zmieniony tam drop. Zostały niektóre rzeczy, które tam były lekko za trudne, zmniejszone. Na przykład jeśli jakiś item był dosyć cenny, a do zrobienia questa była jego wymagana ilość ustawiona na 300, to teraz jest powiedzmy na przykład 100, więc one zostały znacząco tutaj ułatwione, więc te questy również nie są takie, jak mogą być wszędzie indziej. Tutaj mamy załóż wyspę, po kliknięciu wyspa się założy, ale szczerze Wam powiedziawszy, tak jak mówiłem wczoraj, robiliśmy przesiadkę na najnowszą wersję, bo wcześniej była to wersja 1.19.3, weszła najnowsza jest 1.19.4 i jeszcze NMS, czyli taka składniowa wysp, nie została przerobiona, jak wiecie, wyspy również są nasze autorskie, doszło mnóstwo zmian, także jeszcze wyspy nie działają, ale powiem Wam, że jest nowy schemat, jest mnóstwo wysepek na tej wyspie, do których żeby dojść musicie odblokować po prostu w Is Limits, musicie zdjąć bariery, żeby do tamtych dojść, jest znacznie więcej skrzynek, znacznie więcej dropu, także naprawdę, naprawdę fajna sprawa. Więc każdy się tutaj fajnie odnajdzie. Tutaj macie oczywiście spis warpów, każdy warp tutaj jest pokazany, nie każdy jeszcze jest uzupełniony, to jeszcze wasz opiekun będzie się tym zajmował. Tutaj macie sklep i skup w najnowszej formie, z najnowszymi itemami. Targ oczywiście wasz dla graczy, P-Shop standardowy, także naprawdę fajna sprawa. Słuchajcie, też w item shopie na www doszła opcja kupna eteru, także na przykład na starcie, jeśli chcielibyście szybciej te bordery sobie ściągnąć, powiększyć limity, czy jakieś limity hopperów, czy cokolwiek sobie zwiększyć, to na www możecie sobie ten eter kupić tam chyba w dosyć okazyjnych cenach. Co ja tutaj mam jeszcze dla Was zapisane? Słuchajcie, są też action bary przy zabijaniu graczy, zabijaniu mobów. Ok, wziąłem sobie krowę, musiałem ściągnąć flagę, żeby można było Wam tutaj spawnować zwierzęta, także postawmy sobie dwie krówki i pokażę Wam, na czym działają, jak działają te action bary. Zrobiliśmy je tak, żeby te kolory się tutaj odpowiednio pokazywały w stosunku do tego, ile zwierzę ma HP, także jak widzicie, ten kolor od jasnozielonego schodzi aż do czerwonego i takie oczywiście towarzyszy też temu odpowiedni dźwięk, także to już na samym serwerze będziecie mogli sprawdzić. Więc naprawdę fajny feature, który tutaj dodatkowo jakby wizualnie Wam tę grę urozmaici. Słuchajcie, oczywiście co 15, co 20 minut dostajecie systematycznie wypłatę na konto z jakimś tam hajsem, więc będziecie go mogli mnożyć po prostu za to, że będziecie na serwerze. Macie też wszystkie dostępne teraz od tej edycji książki u villagerów, nie ma tak, że niezniszczalność czy tam wydajność jest zablokowana, wszystko macie dostępne, ale w przypadku na przykład mendingu jest on mocno, mocno osłabiony, także on nie uzupełnia tak szybko itemów jak jakby mógł normalnie. I też pojawia się tutaj taka nowa rzecz na tej edycji, czyli nie można już tych villagerów rozmnażać. Czyli jak można pozyskać villagera, kupując go pod ukośnik sklep po prostu w postaci jajka, co jest bardzo drogą sprawą, albo uzdrawiając oczywiście zombie villagera. Innej opcji, no one już się Wam nie rozmnożą, także już nie będzie tak łatwo w tej kwestii. Więc myślę, że naprawdę tutaj pod tym kątem rozgrywka zostanie bardzo utrudniona i sprawi dodatkowo, że jakby zdobywanie tych itemów będzie dla Was znacznie cenniejsze i bardziej satysfakcjonujące. Słuchajcie, doszła loteria, czyli nasz autorski jackpot, można powiedzieć. Jest ona strasznie rozbudowana. Działa na takiej zasadzie, że w momencie, kiedy w puli znajdzie się łącznie 20 tysięcy, to ten jackpot startuje i po 60 minutach jest jego rozwiązanie. Kto widzi wiadomości o kupnie losów na loterii? Widzą tylko osoby, które do loterii weszły, więc jeśli ktoś jest poza loterią, nie będzie miał spamu o tym, że co chwilę ktoś do loterii dochodzi, natomiast osoby, które są w loterii, będą to widzieć. No jest to bardzo rozbudowane, musicie po prostu zagrać i zobaczyć. Jest to odpowiednik jackpota, który tam kiedyś był, w tym momencie jest loteria, nie ma żadnych bugów, są one ponaprawiane, w 100% autorski system, więc myślę, że naprawdę Wam się to może bardzo spodziewać. Kolejną rzeczą jest to, że eter możecie zdobywać, słuchajcie, z łowienia ryb, już nie tylko z zabijania mobów, z jedzenia, ale również z łowienia ryb. Również pod komendami są nowe rankingi. One się tutaj znajdują. Doszło coś takiego w postaci rankingów jak topka najbogatszych wysp, najlepiej ocenianych wysp i te wszystkie topki, słuchajcie, znajdziecie tutaj, jak i również pod komendami. Ale co najważniejsze na Skyblocku, sam Skyblock, sam system wysp. Tak jak mówiłem, aktualnie on nie działa, więc Wam nie pokażę w momencie, kiedy to nagrywam, bo wczoraj wszystko przerzucaliśmy na najnowszą wersję. Wyspy są na tyle dużym systemem, że jeszcze one nie są przerzucone. Mnóstwo nowych komend, mnóstwo nowych możliwości. Naprawdę jest on tak urozmaicony. Wszystkie bugi zostały praktycznie naprawione, jakie były, a było ich, no nie wiem, ze 100. Może tam kiedyś pojawi się dokładna lista zmian tego, co się zmieniło, bo naprawdę sporo by tego było do spisywania. W momencie, kiedy graliście tutaj na Skyblocku na osadzie i sobie zagracie teraz, to naprawdę odczujecie ogromną różnicę kwestii wysp. Możecie sobie wpisać wtedy is help, zobaczyć, jakie doszły nowe rzeczy. Oczywiście takich rzeczy jak naprawa bugów czy jakichś innych rzeczy, które przeszkadzały, no nie zobaczycie, ale jeśli kiedyś zostaliście dotknięci jakąś przykrą sprawą, że ktoś wam coś zabił, coś wam ktoś zabrał, podmienił na wyspie, to teraz już się to nie będzie zdarzać, bo większość tych rzeczy została fiksnięta, jak i również sam Nether już nie będzie problemów z tym, że będzie was spełniło w lawie czy ponad bedrockiem.
Również to zostało naprawione. Także jest to jedna z najmocniej zmienionych edycji. Mnóstwo naprawdę rzeczy zostało zmienionych. Jeśli jesteście zainteresowani grą, to zapraszam w ten najbliższy piątek. Datę macie w opisie, macie w tytule. Zapraszam serdecznie do gry mcosada.pl, IP macie wszędzie. Na pewno sobie znajdziecie. Po prostu jak będziecie tutaj na osadzie, wyświetli Wam się GUI i wybieracie sobie skyblock. Klikacie skyblock, w momencie kiedy on już wystartuje, wbijacie i gracie. Pozdrawiam, cześć!